Cześć, nazywam się Marysia Modrzyńska i studiuję na analityce medycznej.
Cześć, ja nazywam się Marta i studiuję farmację na łódzkim UMEDzie.
Wybierając kierunek studiów, nie byłam do końca zdecydowana. Do analityki medycznej przekonał mnie opis na stronie UMED-u. Uznałam, że mogłabym się tam odnaleźć. Uczelnia ta bardzo dobrze przygotowuje do przyszłej pracy w zawodzie medycznym. Profesja ta wymaga zdobywania wiedzy przez całe życie i odpowiedzialności, ale cieszy się też uznaniem i zaufaniem wśród ludzi.
Wybrałam ten kierunek z pasji i chęcią poszerzenia swojej wiedzy na wielu płaszczyznach. Dzięki UMEDowi mogę rozwijać swoje umiejętności twarde na zajęciach laboratoryjnych, ale i miękkie, czynnie uczestnicząc w organizacjach studenckich.
Jeżeli chodzi o analitykę medyczną, bardzo ważna jest praktyka. Bardzo dużo czasu spędzamy na zajęciach praktycznych. Dostajemy bardzo dużo swobody, możemy wykonywać ćwiczenia sami, jest naprawdę świetna atmosfera.
Na moim kierunku zamiast mundurków nosimy fartuchy, głowy tylko w chmurach, nigdy pod dygestorium, a zamiast kwiatów we włosach spinki i okulary ochronne. Jeśli chcecie się sami przekonać, jak tutaj jest, zapraszam Was serdecznie od października.